Masz tak brudne felgi, zobacz, jakie są ubrudzone i nie wiesz, jak je umyć, albo popełniasz kilka błędów.
Brudne.
Pierwszym z podstawowych błędów jest taki, że ludzie psikają chemią na rozgrzane hamulce, dodatkowo używają przykładowo od razu chemii i pędzelkują. Tego się tak nie robi, nie?
No nie. Przede wszystkim musisz sprawdzić, czy felga jaka jest?
Jest zimna.
Dokładnie. Zawsze wszystko robimy na zimnym elemencie. O tak to ujmę. Weź tak nie tak blisko, człowieku. Pierwsza rzecz, czyli można to nazwać mycie wstępne, wstępny oprysk po to, żeby wstępny film, osad drogowy, zwał jak zwał, cały syf, opadł na dół.
Chemia za darmo.
I teraz musimy dać temu ile? Minutę, dwie.
Żeby chwilę poleżało, rozmiękczyło nam ten brud i dokładnie spłukamy felgę.
Dokładnie. Bo jeżeli od razu byśmy wjechali tu pędzelkiem, gąbką, whatever, zwał jak zwał, z użyciem chemii, to będziemy to wszystko rysować.
Zobacz, jak nam ten już powierzchowny brud spływa, nie?
I wstępnie też oczyszczamy opony, bo też daliśmy na to produkt, nie?
Tak jest. Teraz możemy powiedzieć, że wstępnie felga jest przygotowana do tego, żebyśmy mogli ją zacząć czyścić. Ja używam teraz Wheel Cleanera z racji, że uważam, że Iron nie jest do codziennej pielęgnacji, bieżącej pielęgnacji felg.
Bo nie jest. Ale zachęcamy Was do komentarzy, dlaczego tak się dzieje. A my na pewno sukcesywnie będziemy odpisywać na to.
Teraz możemy przejść bezpośrednio do wypracowania. Dajemy mu jeszcze chwileczkę poleżeć, czy od razu działamy?
Lecim, zobaczcie się, jak on się pieni, patrz. Ale weź trochę popędzluj, doładuj sobie pędzelek, bo ja tak go wziąłem na ten, albo daj jeszcze sobie towaru, nie żałuj na koszt firmy i tak, nie?
Za darmo to i ocet słodki. Teraz możemy sobie pędzelkiem bezpiecznie, miękkim oczywiście, wszystko ładnie wypracować, każdą szczelinkę. Możemy sobie delikatnie...
Ale ogólnie to te felgi są bardzo ładne i robią robotę, ale nie są wygodne do pracy moim zdaniem.
Są tak, ale miałem jeszcze gorsze.
Jeszcze gorsze.
Tak, no. A nie daj Boże na takie powłokę kłaść, nie? Docierać to kurwa. Dodatkowo, żeby nie demontować felg, a zadbać też o rotor wewnętrzny, to możemy użyć takiej szczotki. Zobacz, że dobrej jakości szczotki mają tą tendencję, że to włosie jest miększe i ono nie chlapie. Czyli to zobacz, ja normalnie się nie przebieram.
Jest bardziej elastyczne, ale też błąd używania, ja na to mówię wycieruch, bo kiedyś się mówiło wycieruchy na te szczoty.
Mhm.
Błąd jest tego taki, że moim zdaniem ludzie zapominają, że to jest tylko akcesorium, które ma wypracować chemię. A oni biorą te szczoty, wiesz, i w lewo, w prawo, to, tamto.
Szorują. Ta, musimy tą chemię delikatnie...
Potem te felgi rysują, to się wszystko łamie.
Tak.
To ma nam tylko pomóc w wypracowaniu.
Zobacz, ile nam zebrało, bo to akurat szczotkę mamy żółtą, więc wszystko nam pokazuje i teraz zobacz, ile syfu. I chodzi o to, żeby po prostu to sobie chemią poruszać i spłukać, tak?
No nie wszystko nam zejdzie bezdotykowo.
Tak, w tym czasie jak przykładowo dajemy produktowi, żeby chwilę poleżał, jak będzie nam przysychał, nie możemy zrobić tak, żeby nam zasechł. Zasnął, kurwa, zawsze mam z tym problem.
Zasnęła, będzie prościej. Ale on i tak jeszcze posiedzi bez dużo piany.
Tak, jest dużo piany, ale ja zawsze lubię sobie dopsikać, żebyśmy nie mieli sucho i w tym czasie przykładowo możemy sobie oddzielnym tire rubber cleanerem psiknąć oponkę i
Ale od razu daję ci tipa, patrz. Nie ma szczotki typowej do felg. W sensie my mamy, ale załóżmy, że teraz nie mamy. Do felg, wróć do opon. Bierze sobie szczotkę nad coli, zobacz, jaką zrobi robotę.
od razu, widzisz, żre ten cały syf. I jeżeli dokładnie spłuczemy felgę i nadal będzie syf na oponie, czyli taki brązowy nalot, ponawiamy jeszcze